Jestem nauczycielką matematyki z Krapkowic. Może usłyszeliście Państwo o mnie w związku z moją walką o świeckie państwo i świecką szkołę. Gdy zdjęłam krzyż z pokoju nauczycielskiego w szkole, w której pracowałam. Spotkały mnie za to rozliczne nieprzyjemności i upomniałam się w sądzie o sprawiedliwość, bo w tej mojej walce zawiedli mnie moi koledzy i koleżanki z pracy. Zawiodły mnie wszystkie służby samorządowe i państwowe. Zawiódł mnie burmistrz, Rada Miasta, zawiódł mnie wojewoda, zawiódł mnie kurator oświaty, zawiódł, zawiódł mnie minister oświaty, zawiodła mnie prokuratura, zawiódł mnie sam prokurator generalny, zawiódł mnie minister sprawiedliwości. Natomiast nie zawiedli mnie moi najbliżsi, moja rodzina, moi najbliżsi przyjaciele, organizacje samorządowe, a przede wszystkim nie zawiodły mnie niezawisłe sądy i wolne media. Wolne media udzieliły mi nieocenionej pomocy i wsparcia w mojej walce o prawdę i sprawiedliwość.